No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku o hejterze, z powodu tego, że rok szkolny się rozpoczął, nie będzie tak już tak, tak jak wcześniej filmików codziennych i nawet dwa razy w, w tym samym dniu, ale co tydzień jakiś będzie. I akurat dziś będzie jeden. I w tym odcinku powiem sobie o... No, no będzie to zapowiedź meczu Holandia Polska, który odbędzie się dzisiaj w Lidze Narodów. No to zaczynamy. Polska reprezentacja po długiej przerwie spowodowana pandemią koronawirusa rozegra swój mecz. Naszym rywalem jest Holandia, z której odszedł Ronald Koeman. Znaczy no, zrezygnował z posady selekcjonera, by zostać trenerem F C Barcelony. Pod wodzą Koemana Holandia odżyła, bo odpali z eliminacji Mistrzostw Europy we, Fr- we Francji. No i na mundial też nie pojechali. A jak Koeman ich objął, to oni jakby odżyli, nie? Prowadził nowe twarze do reprezentacji, na przykład Van Dijk, to tam jeszcze. No. O, Van de Beek, De Jong, De Ligt. No. Akurat Van de Beeka chciał sprowadzić do Barcy, ale jednak się okazało, że już oficjalnie wylądował w United. No, a co wiemy o Polakach? Na pewno nie zagrają tacy piłkarze jak Adam Buksa i Tomasz Frankowski, bo ich kluby nie wyraziły zgody, bo UEFA wprowadziła jakąś zasadę, że klub może w czasie pandemii nie wyrazić zgody na wyjazd zawodnika na zgrupowanie reprezentacji. No i akurat kluby ze Stanów to wykorzystały, bo u nich liga chyba trwa, a po powrocie by musieli przechodzić chyba czternastodniową lub dziesięciodniową kwarantannę, więc no, kluby podjęły chyba najlepszą decyzję dla siebie.
No. Dzisiaj Polacy zagrają bez Roberta Lewandowskiego. Po wygranej Ligi Mistrzów nasz kapitan dostał urlop po ciężkim sezonie, który był bardzo trudny i przerwany na parę miesięcy przez znanego nam wirusa, ale myślę, że Polacy coś pokażą. Może szansę dostanie Karbownik, może Moder i ci inni młodzi, którzy, którzy zostali powołani. No. Napiszcie w komentarzu, jaki wynik obstawiacie. I jak myślicie, czy Polska wygra, czy przegra. A, a na razie to na tyle. Do zobaczenia i na razie. Elo.